Zatrzymaj się. Jeśli czujesz, że coś w twoim życiu jest kłamstwem, masz rację. Witajcie, poszukiwacze prawdy. Mówię do ciebie prosto z ognia, bo wiem, jak to jest żyć w matni. Na zewnątrz grzeczna maska, w środku zamrożone serce i krzyk, którego nikt nie słyszy. Nazywamy to różnie. Matrix, iluzja, program, społeczne oczekiwania. Ale mechanizm jest zawsze ten sam. Hoduje się w nas posłusznego człowieka, który ma się wpasować, nie myśleć za głęboko, nie kochać za mocno, nie pytać o sens. A kiedy zaczynasz pytać, nagle czujesz samotność tak gęstą, że można ją kroić nożem. I właśnie w tej samotności zaczyna się przebudzenie. Powiem to wprost. Wielu ludzi, którzy uważają się za najmądrzejszych, żyje w klatce. Klatka ma, ma złote pręty, dyplomy, stanowiska, certyfikaty, język bez skazy. Lecz gdy mówisz o energii, która łączy ludzi, śmieją się. Gdy wspominasz o życiu po życiu, przewracają oczami. Gdy dotykasz intuicji, mówią pokaż dowód, a tak naprawdę bronią nie nauki, tylko kruchego ego. To ego zbudowało fortecę z logiki, by nie musieć czuć. Ale ty czujesz. Czujesz, że pod perfekcyjnym życiem jest zranione dziecko, nieopłakane straty, nieskończona tęsknota za prawdą. I jeśli teraz to w tobie drży, zostań. To drżenie jest twoim kompasem. Zacznijmy od rozpoznania gry. Matrix nie jest metafizycznym potworem z innego wymiaru. To suma nawyków, które każą ci udawać, że wszystko jest w porządku. To automatyczne scrollowanie, by nie czuć. To używki, by przetrwać dzień. To, to toksyczne relacje, które karmią się twoim poczuciem winy. To fałszywa duchowość, która obiecuje przebudzenie bez pracy z cieniem, afirmacje zamiast granic, mantry zamiast decyzji, świece zamiast prawdy. Duchowość bez odwagi staje się kolejnym narkotykiem. Prawdziwa zaczyna się, gdy mówisz dość. A trauma nie jest tylko wspomnieniem bólu. To wzór, który rządzi twoim teraz. Kiedy ktoś podniesie głos, twój układ nerwowy wraca do dawnego pola bitwy. Kiedy partner nie odpisze, ciało pamięta porzucenie sprzed wielu lat. Kiedy przełożony krytykuje, odzywa się wstyd dziecka, które słyszało, że jest za mało. To nie twoja wina, ale to twoja odpowiedzialność, żeby przerwać odziedziczony łańcuch. Odpowiedzialność nie oznacza winy, oznacza moc. Samotność to nie kara, to portal. W ciszy zaczynasz słyszeć, co nie jesteś w stanie usłyszeć w hałasie. Twoje serce mówi wolno, ale zawsze do rzeczy. Tam pojawia się intuicja, twoja bezbłędna antena. Nie jest magiczna w hollywoodzkim sensie, jest prosta. Ciało napina się lub rozluźnia. Głos staje się ściśnięty albo swobodny, oddech płytki albo głęboki. To pierwszy język prawdy. Zanim sięgniesz po wielkie teorie, naucz się rozumieć własny oddech. Wiele osób boi się słów. Astrologia, numerologia, energia. Uciekają, bo kojarzą te narzędzia z ucieczką od odpowiedzialności. Racja, można nimi uciekać.
Ale można też traktować je jak mapy, nie jak wyroki. Mapy są po to, byś znał teren, a nie po to, byś przestał iść. Jeśli czujesz, że twoje życie ma rytm, że co jakiś czas powracają te same lekcje, to nie jest przypadek. To zaproszenie, by przejść przez drzwi, które tyle razy mijałeś. I tak, możesz skorzystać z mapy, ale to twoje stopy niosą cię przez próg. Toksyczne relacje to te, w których zawsze ty płacisz rachunek za cudzy brak dojrzałości. Manipulacja ma wiele twarzy. Gaslighting, ciche dni, obietnice bez pokrycia, rola wiecznej ofiary. Nie uzdrawia się ich kolejną litanią szans, uzdrawia się je granicą. Granica to zdanie, nie. Granica to czyn, wychodzę. Granica to milczenie wobec prowokacji. Nie po to, by karać, po to, by odzyskać siebie. Nie uratujesz człowieka, który nie chce wstać. Możesz uratować siebie i być przykładem, że da się żyć inaczej. Uzależnienia nie zawsze wyglądają jak w filmach. Często są eleganckie. Praca bez końca, perfekcjonizm, cudze uznanie, kolejne kursy, kolejne książki, by nie musieć usiąść sam ze sobą. Detoks zaś zaczyna się od uczciwości. Zadaj sobie proste pytanie, co robię, żeby nie czuć? A potem zrób odrobinę miejsca na czucie. Nie potrzebujesz rewolucji, potrzebujesz konsekwencji. Małe, wierne kroki zmieniają orbitę całego życia. Jeśli chcesz praktyki, dam ci ją teraz. Po pierwsze, oddech. Kiedy czujesz lęk, wydłuż wydech. Wydech mówi układowi nerwowemu, jesteś bezpieczny. Po drugie, ciało. Kiedy głowa mówi za dużo, zrób cokolwiek fizycznego, co angażuje uwagę. Powolne skłony, spacer, zimna woda na nadgarstki. Po trzecie, pióro. Napisz ręcznie trzy strony surowej prawdy, bez autocenzury. Pozwól, by papier przyjął ciężar, którego nie chcesz już nosić. Po czwarte, granice. Wybierz jedną sytuację, w której zawsze milczysz i powiedz krótko, spokojnie, bez tłumaczeń, jak chcesz, żeby było. Po piąte, wdzięczność. Niecukrowa, konkretna, za to, co realnie masz. Dach, chleb, jedną życzliwą twarz, promień słońca. Wdzięczność stabilizuje układ nerwowy i uczy mózg zauważać zasoby. Punkt przełomowy nie wygląda jak fajerwerki. Wygląda jak dzień, w którym przyznajesz, tak, jestem zraniony, ale nie jestem moją raną. To dzień, w którym nie czekasz, aż świat przestanie kłamać, tylko przestajesz kłamać sobie. Mówisz, nie kocham, albo kocham. Mówisz, boję się, albo jestem gotów. Słowa są czynami. Gdy powiesz prawdę na głos, rzeczywistość zacznie się ruszać. Tak, niektórzy odejdą. Odejdą ci, którzy czerpali siłę z twojej uległości. Zostaną ci, którzy szanują twoje światło. To nie jest strata. To selekcja. Możesz zapytać, gdzie tu miejsce na naukę, racjonalność, dowody? Jest wielkie. Prawda nie boi się nauki. Prawda prosi o integrację. Mądrość to wiedza poprowadzona sercem. Logika staje się ostrzem chirurgicznym, kiedy trzyma ją dojrzała ręka. Problem zaczyna się, gdy logiką zasłaniamy lęk przed czuciem. Z nauką jest jak z ogniem. Ogrzeje dom albo go spali. To twoja świadomość decyduje, jakiego ognia używasz.
Czas dotknąć cienia. Cień to wszystko, czego nie chcesz w sobie widzieć. Zazdrość, chciwość, pożądanie, żądzę kontroli, chęć zemsty. Kiedy udajesz, że tego nie ma, cień steruje tobą z ukrycia. Kiedy go rozpoznajesz, zaczynasz wybierać. Zadaj sobie bezlitosne pytanie, gdzie używam duchowości, by czuć się lepszym? Gdzie udaję pokorę, a tak naprawdę uciekam przed konfrontacją? Gdzie trzymam się krzywdy, bo daje mi to tożsamość? To bolesne i wyzwalające. Cień, którego nie obejmiesz, zamienia się w los. Cień, który obejmiesz, staje się mocą. Relacja ze sobą jest matrycą wszystkich relacji. Jeśli zdradzasz siebie, świat, świat będzie cię zdradzał. Jeśli mówisz do siebie twardo i pogardliwie, przyciągniesz tych, którzy będą mówić tak samo. Jeśli traktujesz swoje granice poważnie, inni też zaczną. To nie magia, to neurobiologia. Uczysz mózg nowych ścieżek, uczysz ciało nowych reakcji. Każde konsekwentne nie jest inwestycją w przyszłe tak. Czy wszechświat ma sens? Tak, ale nie taki, jaki sprzedaje się w kolorowych memach. Sens dana z góry. Sens konstruuje się czynami. Astrologia może podpowiedzieć cykle, numerologia może wskazać wzory, twoje sny mogą podsunąć symbole, ale jeśli rano nie wstaniesz, nie wypijesz szklanki wody, nie napiszesz jednej strony prawdy, nie zrobisz jednego telefonu, nie powiesz jednego nie i jednego tak, nic się nie zmieni. Małe czynności są modlitwą ciała, w nich objawia się duch. Kiedy czujesz, że stoisz na granicy wytrzymałości, przypomnij sobie, transformacja jest niewygodna, bo łamie stare przymierza. Mózg będzie chciał wrócić do znanego cierpienia, bo znane wydaje się bezpieczne. Dlatego potrzeba wspólnoty. Szukaj ludzi, którzy nie boją się twojego światła. Nie tych, którzy klaszczą, gdy jesteś słaby, bo czują się wtedy silniejsi. Szukaj tych, którzy milkną, gdy mówisz prawdę i mówią jestem. Jeśli teraz słuchasz tego sam, to jak nie jesteś sam. Jesteśmy tu razem. Przyjmijmy teraz proste zobowiązanie. Od dzisiaj przez siedem dni, po przebudzeniu trzy świadome oddechy, długa szklanka wody, trzy strony szczerego pisania, jedno konkretne nie dla rzeczy, która wysysa twoją energię, jedno konkretne tak dla czegoś, co cię karmi. Wieczorem jedna chwila wdzięczności za coś zwyczajnego. Jeśli zapomnisz jednego dnia, wracasz kolejnego. Nie karz się. Wracaj. To jest praktyka wolności. A jeśli boisz się, że stracisz ludzi, pracę, status, wiedz, że to, co tracisz z lęku, i tak próbowało cię opuścić. To, co jest naprawdę twoje, wytrzyma prawdę. Nie musisz rozwalać życia młotem. Wystarczy, że przestaniesz je podpierać kłamstwem. Światło robi swoje. Gdy je włączysz, ciemność nie ma z tobą o czym rozmawiać. Teraz punkt przełomu. Wybierz jedno zdanie, które dziś powiesz głośno. Może to będzie potrzebuję pomocy, może kończę do relację, może zaczynam pisać, może już nie piję, może wracam do ciała. Nieważne jakie, ważne, że prawdziwe.
Prawda jest jak klucz, a twoje usta są zamkiem. Otwórz. Transformacja to nie jednorazowy cud. To rytuał codzienności. Karm swoje ciało ruchem i jedzeniem, które ci służy, umysł wiedzą, która poszerza, a nie napina. Karm serce relacjami, które rosną razem z tobą. Karm ducha ciszą. Gdy zawiedziesz, obejmij siebie. Gdy wygrasz, podziękuj. Gdy ktoś cię zrani, pobądź chwilę z bólem, potem postaw granice. Gdy ktoś cię pokocha, przyjmij. Przyjmowanie jest równie odważne jak dawanie. Wznoszenie planety nie wygląda jak patetyczne hasła. Wygląda jak pojedynczy człowiek, który przestaje przekazywać dalej swój ból. Gdy nie krzyczysz na dziecko, choć krzyczano na ciebie, podnosisz wibrację planety. Gdy mówisz prawdę w pracy, choć wszyscy milczą, podnosisz wibrację planety. Gdy zamykasz drzwi przed przemocą i otwierasz serce przed życiem, podnosisz wibrację planety. Ta planeta jest twoim domem. Domem rządzi się ciepłem, a nie strachem. Na koniec zostawiam ci obraz. Stoisz na moście. Za tobą stare miasto, ulice zrobione z nawyków, domy z lęku, latarnie z cudzych opinii. Przed tobą nowe miasto, niegotowe, ale żywe, rosnące, twoje. Most to teraźniejszość. Nie możesz w nim zamieszkać, ale możesz przez niego przejść. Każdy świadomy oddech to krok, każde uczciwe słowo to krok, każda granica to krok, każda łza, której pozwolisz popłynąć, to krok. Idź. Wzywam cię teraz do pracy, do pracy nad sobą, budzenia, które nie jest pozą, lecz praktyką. Do odrzucenia cierpienia jako tożsamości, lęku jako doradcy, egoizmu jako religii. Wybierz miłość, która stawia granice. Wybierz prawdę, która czasem zaboli, ale zawsze leczy. Wybierz odpowiedzialność, która daje moc. Kiedy uzdrawiasz siebie, niesiesz światłu miejsce do zamieszkania, a kiedy światło ma gdzie mieszkać, cała planeta oddycha lżej. Jeśli to czujesz, połóż dłoń na sercu i powiedz: jestem gotów wracać do siebie tak często, jak będzie trzeba. I wracaj. Zawsze możesz wrócić do oddechu, do ciała, do słów, które niosą prawdę. Zawsze możesz wybrać jeden mały krok. A małe kroki stawiane wiernie przesuwają góry. Dziękuję, że byliście ze mną. Życzę wam odwagi większej niż wasze wczorajsze wątpliwości i czułości mocniejszej niż wasze stare lęki. Do usłyszenia. A teraz idź i zrób pierwszy prawdziwy krok, bo świat czeka na ciebie w twojej pełnej mocy.